Firma Hästens została założona w 1852 roku i od początku przyświecała jej jedna podstawowa idea. Nie, tak naprawdę było to coś więcej niż idea. To była pasja. Pasja, dzięki której już od 5 pokoleń nasza firma idzie własną drogą. Pasja, która sprawiła, że staliśmy się światowym liderem, jeśli chodzi o ręczną produkcję łóżek z materiałów naturalnych. To pasja, która przede wszystkim ma służyć tobie. Do naszych łóżek wybieramy tylko najlepsze materiały, nigdy zaś te, które są najtańsze. A to dlatego, że pragniemy zagwarantować ci najlepszy sen, jaki tylko można kupić za pieniądze. Zamiast więc wykorzystywać materiały sztuczne, które jedynie imitują naturę, my wykorzystujemy samą naturę. W łóżkach Hästens nie ma lateksu, plastiku, pianki czy poliuretanu. Zamiast tego jest końskie włosie, bawełna, len, czysta, żywa wełna i prawdziwe drewno sosnowe z północnych terenów Szwecji. Ty też jesteś częścią natury. Dlatego cóż jest bardziej naturalnego niż po prostu spanie blisko niej? Żyjemy w świecie, w którym większość prac wykonują maszyny, jednak w Hästens przeważająca część czynności jest wykonywana przez ludzi. A to dlatego, że są dziedziny, w których żadna maszyna nie dorówna człowiekowi. Czy domyślasz się już, co jest główną pasją firmy Hästens? Czy zgadniesz, co jest naszym głównym celem? To ty i twój sen. Czy wiesz, że przesypiasz około 25 lat, czyli aż 1/3 swojego życia? Wszystko, co robimy w Hästens, sprowadza się więc do jednego, żeby noc nie była dla ciebie męczącym oczekiwaniem na poranek. Ma to być czas, który ci służy, do którego tęsknisz i którym się rozkoszujesz. Im lepszy sen, tym lepsza jakość życia na jawie. Im lepsza jest noc, tym lepszy będzie twój dzień. Dobry sen wzmacnia odporność i kondycję twojego organizmu, a także pozytywnie wpływa na twoje samopoczucie i poprawia pamięć. Człowiek wolniej się starzeje, ma mniej zmarszczek i zwiększa swoje szanse na długie, zdrowe życie.
Oczywiście nie możemy obiecać, że w łóżku Hästens będziesz sypiał lepiej, ale gwarantujemy, że zrobiliśmy naprawdę wszystko, co w naszej mocy, aby tak było. Łóżko to najważniejszy mebel w twoim życiu. Czy nie warto więc w niego zainwestować? Pomyśl, ile kosztuje cię czas, w którym nie śpisz, a ile sen. Prawdopodobnie więcej wydajesz na parkowanie samochodu niż na dobre warunki do spania. Przez wszystkie te lata przekonaliśmy się, że nie ma lepszego materiału, który nadawałby się do wypełnienia materaca niż czyste, naturalne końskie włosie. Wyprane, oczyszczone, odparowane i w końcu poddane obróbce, jest całkowicie pozbawione alergenów. Poza tym końskie włosie zapewnia naturalną klimatyzację. Każdy włos to maleńka rurka, która odprowadza wilgoć i doprowadza świeże powietrze. W dawnych czasach rycerze nosili pod zbroją koszulę z końskiego włosia. Zapewniały dobrą wentylację, a mocny materiał dodatkowo chronił przed ostrzem miecza. Koszula z końskiego włosia. Dzisiaj to brzmi jak kara. Ale spanie na materacu z końskiego włosia w łóżku Hästens można porównać tylko do nagrody. Również czysta, żywa wełna działa jak naturalny klimatyzator. Już w czasach antycznych ludzie znali fantastyczne właściwości wełny, która grzeje, kiedy jest zimno i chłodzi, kiedy jest ciepło. Dzięki wełnie będziesz mógł leżeć w suchym łóżku, zawsze w odpowiedniej temperaturze. Zarówno wełnę, jak i końskie włosie już od czasów Kleopatry wykorzystuje się, aby zapewnić najwyższy komfort snu. Także len od niepamiętnych czasów poprawia ludzkie samopoczucie. Jest bardzo elastyczny i trwały, a poza tym odprowadza ładunki elektrostatyczne. Materiały syntetyczne elektryzują się, len wprost przeciwnie. Dlatego w łóżkach Hästens pomiędzy układami sprężyn znajduje się warstwa lnu. Oczywiście sen powinien nam dostarczać energię, ale jest to energia życiowa, a nie ładunek elektrostatyczny. Hästens to jedyny wytwórca łóżek, który ma zaszczyt i prawo dostarczać swoje wyroby na szwedzki dwór królewski. Hästens jest też jedynym producentem łóżek, którego wszystkie produkty są oznakowane certyfikatem łabędzia, Svanen. Oznacza to, że łóżka Hästens spełniają najsurowsze wymogi dotyczące ochrony środowiska.
I to zarówno w trakcie produkcji, jak i wtedy, gdy ich czas już się skończy. Niezależnie kiedy to nastąpi. Tak naprawdę nie wiadomo, jak długo mogą służyć łóżka Hästens. W Szwecji żyje ponad 1000 osób, które nadal wygodnie sypiają w łóżkach Hästens wyprodukowanych przeszło 50 lat temu. Nie trzeba więc chyba dodawać, że produkt, który powstaje z natury, z łatwością do natury wraca. Hästens to także jedyna fabryka łóżek, której wszystkie modele posiadają certyfikat Oeko-Tex 100. Oeko-Tex 100 tworzy 12 europejskich instytutów badawczych, które rozkładają produkty niemal do poziomu cząsteczek. Ani Oeko-Tex, ani Svanen nie znalazły w naszych łóżkach żadnych substancji chemicznych, które mogłyby być szkodliwe dla zdrowia. Wszystko, z czego wykonane jest łóżko Hästens, służy twojemu dobremu samopoczuciu. Hästens wreszcie to jedyny producent łóżek, którego wszystkie modele posiadają najwyższy znak jakości według Mebelfakta. Nawet gdybyś razem z dziećmi używał łóżka jako worka treningowego, nie dorównałbyś testom na wytrzymałość, jakim poddano łóżka Hästens. Ale na tym nie koniec. My również torturowaliśmy nasze łóżka o wiele okrutniej niż ktokolwiek, aby mieć pewność, że zachowają formę niezależnie od tego, co się w nich robi. Jeździliśmy po naszych łóżkach samochodem w tę i z powrotem, raz po raz. A nawet ciągnęliśmy je za samochodem po żwirowej drodze, miękką stroną do dołu. Po przejechaniu kilometra łóżko nadal było całe. Teraz wiesz, dlaczego dajemy co najmniej 25 lat gwarancji na ramy i sprężyny w łóżku Hästens. Wykonujemy nasze łóżka od 5 pokoleń już przez 150 lat. Przez ten czas niejednego zdążyliśmy się nauczyć. Rozumiesz więc, że łóżko Hästens nie może być tanie. Ale ponieważ masz pewność, że możesz w nim spać przez 25 lat, to cena nie wydaje się wysoka w przeliczeniu na jedną noc. A przecież chodzi o przeszło 9000 nocy. Przyjemność i komfort potraktuj jako ekstra bonus. Pomyśl, ile jest wart dobry sen. Ważną rolę dla zdrowego snu odgrywa również poduszka. Aby zapewnić odpowiedni wypoczynek nie tylko twojemu ciału, ale i twojej głowie, sami produkujemy poduszki. Tu też nie ma żadnych syntetyków, tylko puch. Czysty, miękki, naturalny puch z gęsi i kaczek. Hästens jest jedyną firmą w Szwecji produkującą poduszki z prawdziwego puchu.
Nasza pasja to zrobić wszystko, aby spało ci się dobrze i abyś miał wspaniałe sny. Ludzie, którzy dobrze śpią, lepiej się czują. A jesteśmy przekonani, że jeśli ludzie czują się lepiej, świat też jest lepszy. Hästens to łóżko, o którym śni dziś cały świat. Dziś możesz śnić już nie o nim, ale w nim. Kolorowych snów i udanej nocy. A właściwie wspaniałej nocy.